Io ne voglio un piatto enorme.
Poproszę pełen talerz.
Anche per me.
Ja też.
Io vorrei una doppia porzione di quell'altro.
Dla mnie podwójna porcja. A dla mnie jaja na bekonie.
Eh sì? Eh, va bene, se volete.
Proszę bardzo.
Eccoli messi per dare una cottura al cibo lasciare inalterati i loro sapori naturali.
Jedzenie gotowane w ten sposób zachowa swój naturalny smak.
Via! La pasta è pronta!
Makaron gotowy.
Ancora qualche ingrediente.
Jeszcze dodatki i podaję.
Ecco, pronto e servito. Mi spiace avervi fatto aspettare, signori.
Przepraszam, że tak długo państwo czekali.
Un po' di sughetto per voi.
Dla pani troszkę sosu.
Due di qua, due di là.
Dwa tu, dwa tam.
Lei è proprio un cuoco eccezionale.
Jest pan wspaniałym kucharzem.
Cosa?
Słucham?
Per una buona preparazione bisogna conoscere, come dire, intimamente gli ingredienti e poi le tecniche di cottura.
Żeby przygotować dobrą potrawę, trzeba poznać wszelkie przyprawy, sposoby przyrządzania, trzeba mieć ogromne doświadczenie.
Infine bisogna avere una vasta esperienza.
Da cosa l'ha capito?
Dziękuję, rozumiem.
<laughs>
Dal suo modo di cucinare, la temperatura dell'acqua, il modo di maneggiare gli ingredienti, la straordinaria inventiva.
Sposób gotowania, temperatura płynu, mieszanie składników wymaga niezwykłej intuicji.
Si capisce che lei è un grande cuoco.
Jest pan naprawdę wyjątkowym kucharzem.
Sì, certo, ho dedicato tutta la mia vita a questo lavoro.
To jasne, poświęciłem tej pracy serce, daje mi ogromną satysfakcję, ale i wy również nie jesteście zwykłymi ludźmi.
Ho avuto molte soddisfazioni, ma se non sbaglio, anche voi non siete gente comune, eh? <laughs> Io sono un intenditore e riconosco subito i miei clienti.
Jestem znawcą, poznam smakoszy. Częstujcie się, smacznego.
Comunque servitevi pure a vostro piacimento.
Gnam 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 gnam.
Eh, signore, non si sente bene.
Czy pan się źle czuje?
Sono profondamente commosso, veramente.
Jestem doprawdy wzruszony.
Sono dieci anni che vado in giro a mangiare, ma non avevo mai incontrato un artista come lei.
Podróżuję ponad dziesięć lat i nigdy nie spotkałem takiego artysty jak pan. Za gotowanie otrzyma pan Nagrodę Nobla.
Dovrebbero darle il premio Nobel per la cucina, o forse l'ha già avuto, eh?
Mówię szczerze.
Lei come si chiama?
Jak się pan nazywa?
Come si chiama? Lei come si chiama?
Mi chiamo Ciro Mangia Poco Tutto.
Jeść troszeczkę tu i tam.
Ciro mangia poco tutto.
Jeść troszeczkę tu i tam.
Non mi sarà facile dimenticare la sua straordinaria genialità.
Nieprędko zapomnę o pańskim niezwykłym talencie.
Tornerò presto e grazie di tutto.
Dzięki za wszystko. Wkrótce wrócę.
Lei è un genio dei fornelli.
Genialny kucharz.
Io un genio dei fornelli.
Geniusz kuchni.
Non me l'aveva mai detto nessuno.
Nigdy nikt mi tego nie powiedział.
Oh! Ehi!
Wracajcie!
Ehi, signore, tornate indietro! Mi dovete pagare il conto!
Kto zapłaci rachunek?
Ah, accidenti!
Do licha, ja też o was nie zapomnę, przeklęci oszuści.
Di sicuro non vi dimenticherò, brutti imbroglioni!
Un episodio simile è successo ieri in un altro chiosco qui vicino.
W barze obok coś się wczoraj stało.
E tu vorresti trovare i colpevoli?
Szukają winnych, ale wiesz, to niełatwe.
Non è mica facile, sai.
A giudicare dalla loro tecnica devono essere in gamba.
Trzeba poznać ich sposób działania.
Basta dare un'occhiata in giro, forse sono ancora qui intorno.
Przejdźmy się po okolicy, pewnie niedługo tu wrócą.
Voi eh, siete un cuoco straordinario.
Jest pan wspaniałym kucharzem.
Tina, ho dei sospetti.
Tino, to ci podejrzani.
Che sono
Tak, to chyba oni.
Non dimenticherò mai il nome del proprietario di questo eccellente ristorante, Ramoto Mangiato.
Nigdy nie zapomnę pańskiego imienia. Smakosz Podjadek.
Tornerò presto.
Wkrótce tu wrócę.
Fermatevi!
Słyszycie?
È un truffatore, non ti lasci ingannare.
To oszuści mogą wyprowadzić pana w pole.
Lui e la sua banda mangiano a sbaffo e non pagano.
Ta cała banda je za darmo i nie płaci rachunków.
Miau! Ah no, è una mucca.
Fermi!
Stać!
Uważaj, Beppe.
Cosa?
Co?
È stato investito mentre inseguiva quei quattro.
Beppe miał kłopoty ścigając tę czwórkę?
Incredibile.
Ma sì, ma non si preoccupi, non si è fatto nulla.
Proszę się nie martwić, nic mu nie jest. Tylko samochód rozsypał się w drobny mak.
E piuttosto è stata la macchina a subire danni maggiori, eh sì.
Stłukłem sobie siedzenie. Super borsuk.
Notizia ridotta.
Odpowiedź.
Finalmente.
Nareszcie.
Il Cosmo Pavone si è trasformato in un tasso a forma di teiera.
Paw kosmosu zmienił się w borsuka w kształcie imbryka do herbaty.
È l'attrazione dello spettacolo.
Jest gwiazdą przedstawienia.
Si trova a Tariba nella provincia di Cavar nel millecinquecentosettanta.
Znajduje się w Taribie, w prowincji Kabar w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym.
Nell'anno millecinquecentosettanta.
Wyruszamy natychmiast do Tariby roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego.
Principessa Lunedì, non mi riconosce?
Księżniczko Poniedziałek, nie poznajesz mnie, jestem Don Juan, twój wierny sługa.
Sono Don Giovanni, il suo fedele servitore. Sono qui per vederle e rendere omaggio alla sua bellezza.
Przybyłem, by złożyć hołd twej urodzie.
Oh, se n'è andata a Tariba nella provincia di Cavar.
Odjechała do prowincji Kabar,
Ma sì, vi inseguirò anche in capo al mondo.
a ja pojadę za nią na koniec świata.
Il mio amore per lei è troppo grande.
Moja miłość jest taka wielka.
Su, coraggio, andiamo!
Odwagi, jedziemy.
Spero che non mi abbia visto nessuno.
Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
Ah, ti prego, più piano, per favore.
Może delikatniej.
E tieni la bocca chiusa, grazie a te i colpevoli sono riusciti a farla franca e il capo è molto arrabbiato.
Nie gadaj. To przez ciebie winni wykręcili się sianem, a szef się wściekł. Rozumiesz, coś narobił?
Hai capito cosa hai fatto o no? Devi smetterla di urlare come un bambino.
I nie wrzeszcz jak dziecko.
È il segnale della principessa Domenica.
To sygnał od księżniczki Niedzieli.
La principessa Domenica ha captato telepaticamente i movimenti della principessa Lunedì e dei suoi.
Księżniczka Niedziela otrzymała telepatyczny przekaz o zamiarach księżniczki Poniedziałek.
Anno millecinquecentosettanta, Tariba, provincia di Kabar.
Rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty, Tariba w prowincji Kabar.
Un tasso a forma di teiera.
Paw kosmosu zamienił się w borsuka w kształcie imbryka do
È lui il vero Cosmo Pavone.
E allora che cosa aspettiamo a partire verso il passato?
herbaty. Na co czekamy? Ruszamy w przeszłość.
Andiamo!
Non farti destra.
Nie wykorzystuj sytuacji.
Eccoci a Tariba, nella provincia di Cabra, nel millecinquecentosettanta.
Tariba w prowincji Kabar, rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty.
Questa è la piazza principale della città, dove si tiene uno spettacolo.
Główny plac miasta. Rozpoczęło się przedstawienie.
Ed oggi l'attrazione principale è la passeggiata del tasso teiera sul filo.
Dziś główną atrakcją jest borsuk Imbryk, chodzący po linie.
Signore e signori, ancora una volta grazie per essere venuti ad assistere allo spettacolo.
Panie i panowie, raz jeszcze dziękujemy, że obejrzeliście przedstawienie.
La nostra attrazione, che ha richiamato gente da tutto il paese ed è stata ammirata in tutti i continenti, oggi ha eseguito per l'ultima volta la sua rappresentazione.
Nasza superatrakcja, borsuk Imbryk, podziwiany na wszystkich kontynentach, wykonał po raz ostatni swój popisowy numer.
Il capo del gruppo una volta era un buono a nulla.
Szef trupy był kiedyś zwykłym człowiekiem.
Un giorno, per puro caso, ha trovato questo tasso e ha avuto l'idea di fare soldi con uno spettacolo, facendo lavorare solo il povero animale, mentre lui se ne stava a guardare.
Pewnego dnia schwytał przypadkiem tego borsuka i zaczął organizować występy. Pracowało tylko biedne zwierzę, a on zbierał pieniądze. Wreszcie jednak pojął, że to praca uszlachetnia człowieka.
Si è poi reso conto che il duro lavoro è una virtù dell'uomo.
Ed è per questo che ho deciso di dedicare il mio tasso al venerato tempio e iniziare un commercio.
Postanowiłem oddać swojego borsuka do świątyni, a sam zająć się handlem.
Io ho ricevuto molto da questo piccolo animale e lo ringrazio, come ringrazio voi per averci applaudito.
Wiele zawdzięczam temu stworzeniu. Dziękuję mu, tak jak i państwu za oklaski.
Addio. Cosa le succede?
Co się stało?
Coraggio, ho una medicina, le farà passare tutti i dolori.
Odwagi. To lekarstwo złagodzi ból.
Oh, lei è tanto gentile.
Jaki pan miły.
Eccolo sistemato, si sveglierà tra qualche ora.
Załatwiłam go. Usnął na parę godzin.
Ah, che stupidi gli uomini, sempre gentili con le donne, eppure sanno che il più delle volte vanno incontro a dei guai.
Co za kretyn. Tak miły dla kobiet, choć miał przez nie same kłopoty.
Principessa, come avete fatto?
Jak to zrobiłaś?
È stato un semplice gioco da ragazzi.
To dziecinna igraszka.
Che terribile male.
Jak mnie boli.
Cosa le succede?
Co się stało? W czym mogę pomóc?
Posso fare qualcosa per lei?
Ho tanto male allo stomaco.
Boli mnie brzuch.
E stomaco, forse posso aiutarla.
Brzuch? Spróbuję pomóc. Proszę spokojnie się rozebrać.
Si spogli, non si preoccupi, l'esaminerò con molta attenzione.
Zbadam panią dokładnie. Proszę mi zaufać i rozebrać się.
Deve avere una grande fiducia in me, io sono un amico, si spogli presto. <laughs> Bene, bene, bene.
Bardzo dobrze.
Ah. Oh. Ah.
Sì, che stupidi gli uomini, sempre gentili con una donna Tu sei quella rompiscatole che ci sta sempre restata in piedi.
Czemu mężczyźni są tak mili dla kobiet? Tego już za wiele. Znów oni.
Sì, e ci siamo anche noi.
Jasne, to my.
Maledetta principessa Domenica, e il maledetto robot, e maledetto anche quel moccioso che sta vicino a voi.
Przeklęta niedziela, przeklęty robot, przeklęty smarkacz, który jest z wami.
Ah, ah.
Principessa Domenica, lei non ha nessun diritto di insultarci.
Nie masz prawa nas obrażać, księżniczko.
Zitto!
Idiotka.
Voglio subito il tasso, altrimenti vi pentirete di essere nati.
Pokaż, co potrafisz. Zabierz borsuka.
Vado io.
Łap, Beppe.
Prendi, Beppe!
Sì, Tina, passa.
Podaj do mnie.
Ah.
A me la palla!
Przechwyciłem go.
Bel passaggio, bellissimo!
Przejąłem, doskonale.
Settembre corre da solo per oltre cento metri, supera tutti gli avversari, ancora cinquanta metri alla meta!
Wrzesień biegnie ostatnie trzydzieści metrów. Mija przeciwników jeszcze piętnaście metrów do linii.
Vai, vinci, vai, vai!
Gazu, gazu!
Vai, vai, vai! Ah!
Meta!
Punkty!
Il Cosmo Pavone è scappato!
Paw kosmosu uciekł, odleciał. Do licha, Wrześniu.
Il Cosmo Pavone è volato via, maledizione!
Ty za to wszystko odpowiadasz.
Sei tu il responsabile di tutto questo.
Złap pawia lub doznasz mej zemsty.
Se non lo riprenderai ti farò vedere la mia vendetta!
Ora vedrete cosa posso fare.
Zrobię co w mej mocy.
Fino a questo momento non ho voluto mettere in mostra la mia potenza.
A mam moc. Uważajcie.
Mm, State attenti, eh? Ecco. Ah, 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 ah. Ah, fino a poco tempo fa ero l'uomo più forte della terra.
Przed chwilą byłem najszczęśliwszy na świecie.
E ora invece sei l'uomo più stupido del mondo intero, ma ora non perdere altro tempo, falli fuori, ottobre!
A teraz wyglądasz jak najgorszy głupek. Nie traćmy czasu. Zniszcz ich, październiku. Natychmiast.
Proteggo.
Ja was osłonię. Ognia!
Aiuto!
Ratunku! Co jest, robocie?
Assisterete alla grande prova del vostro bazooka pugno d'acciaio.
Przegraliśmy bitwę?
Per voi è finita, principessa Domenica.
Przekonacie się, co to jest stalowa pięść.
Oh, ma il suono di un flauto.
Koniec z tobą, księżniczko Soboto. To dźwięk fletu.
Viaggiando lungo i sentieri del tempo, il paladino del mondo intero è arrivato, pronto a difendere la giustizia.
Tajemnice i sekrety ukazują nowe światy. Obrońca uciśnionych przybywa, by ich bronić.
Principessa Lunedì, le sue mani sono troppo belle per impugnare un'orrenda spada.
Księżniczko, twe dłonie są zbyt delikatne, by trzymać miecz.
Lei qui, conte Don Giovanni, quale onore!
Ty tutaj? Hrabia Don Juan? Co za zaszczyt!
Non consento a nessuno di mancare di rispetto alla principessa Lunedì.
Nie pozwolę nikomu uchybić księżniczce Poniedziałek.
Vieni, Yattodetaman!
Wstawaj, Jatodetamanie.
Sono pronto a combattere.
Jestem gotów.
Yattodetaman!
Jatodetaman.
Arrivo!
Ja również.
Difenditi!
Broń się.
Prendi!
Tak?
Questo!
Tak? I znowu tak.
Oh, oh, settembre, fagli vedere quanto è grande la tua potenza!
Zwyciężony. Pokaż raz jeszcze swój talent, Wrześniu, odwagi.
Coraggio, fallo fuori!
Zniszcz ich.
Oh, stupido rabbioso, ti do io un po' di...
Ty larwo, dam ci nauczkę.
Tina, chiamiamo King.
Tino, wzywamy Gwiezdnego Króla.
Questa è la chiave che Beppe ha lasciato cadere in terra.
Oto klucz, który zgubił Beppe. Tak.
Su, aprite!
Tajemnicą i zaklęciem do przybycia cię zachęcę, królu z gwiazd.
Per vedere nuovi sentieri. Solo tu ci puoi salvare.
Przybądź, królu, do pomocy. Uczyń wszystko, co w twej mocy.
Chi mi ha chiamato?
Kto mnie wzywał?
Sono stato evocato dal coro di due voci.
Słyszałem dwa głosy.
Sbrigati, non sei ancora pronto, fremo dall'impazienza!
Śpiesz się. Jeszcze nie gotowy. Umieram z ciekawości.
Se permette un ballo, eh?
Chcesz potańczyć? Proszę.
Scusatemi, ma siamo pronti.
Tym razem inspirował nas zegar.
Questa volta ci siamo ispirati a un orologio.
Oto maszyna tik-tak.
Ecco la macchina tic-tac.
Devo riconoscere che questa macchina non è affatto male.
O, to całkiem niezła maszyna.
Non male, direi piuttosto fantastica.
Niezła? Jest absolutnie fantastyczna.
C'è qualcuno in giro che osa chiamarla non male, che coraggio.
Kto śmiał rzec niezła? To obraza.
Cos'è questo tono impertinente?
Bez impertynencji.
Vogliamo invece vedere come funziona?
Chcemy zobaczyć, jak to działa.
Funziona benissimo.
Doskonale.
Sentiamo l'oroscopo della bambola preveggente.
Jestem laleczką, która przepowiada przyszłość.
Bello! Oggi vinceremo, lo so che si girato dalla nostra parte.
Super! Zwyciężymy. Los jest łaskawy.
King Star, te la vedrai con noi, ma non perdiamo altro tempo.
Już się do nas dobiera. Nie traćmy czasu. Fanfary!
Fanfara!
Evviva! King Star è piegato sul fianco!
Hurra! Gwiezdny król leży na boku.
Hai visto che razza di tonfo?
Wysłałem pociski czasu.
Che succede, King Star?
Co robisz, Gwiezdny Królu?
Rialzati in piedi!
Rusz się!
<laughs> Ti sta bene, ecco l'arma al rallentatore.
Wszystko w porządku.
È capace di eccitare il meccanismo della macchina avversaria.
To broń opóźniająca. Unieruchamia mechanizm przeciwnika.
Prendi questo, prendi questo e prendi anche questo.
Teraz to, to i jeszcze to.
L'ipergenio King Star ormai non è in grado di muovere.
Teraz Gwiezdny Król nie jest w stanie się poruszyć.
Ha bisogno di un'enorme energia.
Potrzebuje olbrzymiej energii.
L'arma può funzionare solo per sessantuno secondi.
Broń Września działa tylko sześćdziesiąt sekund.
Chiediamo l'intervento di Sagittarius King Star!
Gwiezdny Król wezwij na pomoc skrzydlatego konia.
Il detonatore
Mechanizm działa. Tik-tak, tik-tak.
Ancora venti secondi all'esplosione, sto bene, gli orologi sono tutte bombe a cronometro.
Do wybuchu pozostało dwadzieścia sekund. Doskonale, moje zegarki to bomby zegarowe.
King Star finirà in mille pezzi, tra dieci secondi non avrà più scampo.
Gwiezdny Król rozpryśnie się na tysiące kawałków. Za dziesięć sekund odleci mu głowa.
Bravo, non sei soltanto geniale, ma anche affascinante.
Brawo, jesteś tak genialny, jak czarujący. Jestem świnką, która przynosi szczęście.
Ah, ah, oh, ah, ah.
Odliczanie zakończone. Kuku.
Ah, maledizione, maledizione!
Do licha. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Naprzód.
Avanti!
Oto krzyżowe cięcie.
Frusta della Croce del Sud! Ora ve la pagherete!
Zapłacicie za to.
Oh, no, pietà, non fatemi del male.
Litości. Nie rób mi krzywdy, wybacz, litości, już nigdy nie stanę z tobą do walki.
Pietà, perdono. Vi prometto di non combattere più e vi prego di accettare le mie scuse.
Przyjmij proszę moje przeprosiny.
Non pianga, principessa, la prego, parlo io.
Nie płacz. Pozwól, ja przemówię.
La squadra che King Star e Sagittarius formano insieme è davvero eccezionale e la sua maestria nell'usare la spada mi merita davvero il nome di giustiziere.
Zespół, jaki tworzy Gwiezdny Król ze skrzydlatym koniem, jest wyjątkowy. Król włada mieczem w sposób niepowtarzalny.
Visto che abbiamo perso, puoi anche ucciderci, puoi fare di noi quello che vuoi.
Przegraliśmy. Możesz nas ukarać, zrobić z nami co zechcesz. Być pokonanym przez takiego jak ty nie przynosi nam ujmy.
Siamo orgogliosi di essere stati sconfitti da un grande robot come te. E questo è tutto.
To wszystko. Żegnaj.
Addio.
Nienawidzę zbrodni, a nie tych, którzy ją popełnili.
Odio il crimine, non chi lo commette.
Wybaczam wam.
Perdono perché sapete riconoscere di essere sconfitti.
Zostaliście pokonani i zrozumieliście to.
Ipergenio King Star, io non ti dimenticherò mai finché vivo.
Nie zapomnę ci tego do końca życia, Gwiezdny Królu.
Non muovetevi finché può vederci, sento che si sta allontanando.
Nic nie mówić, nie ruszać się. Czuję, że się oddala.
La nostra vita è ancora fra le sue mani.
Nasze życie jest jeszcze w jego rękach. Coraz bardziej się oddala.
Sopra, vai via, lontano, sempre più lontano. Mamma mia, che paura, vai via, lontano, lontano, vai via, via.
O, mamma mia, boję się, idź sobie. Dalej idź.
Se n'è andato, maledetto stupido robot.
Polazł przeklęty, głupi robot, kretyn. Co mówiłeś?
Dimmi cosa hai detto, non ho sentito.
Nie dosłyszałam.
Ho solo detto che è uno stupido robot.
Powiedziałem głupi robot. Głupi robot?
Stupido robot, mi sono sbagliata, credevo che lo chiamassi io.
Wydawało mi się, że nazwałeś go idiotą. Ja słyszałem, że mówiłeś o półgłówku.
E io Pinocchio.
Ja zrozumiałem, że platfus. Tak czy inaczej, to zwykły głupiec.
Comunque una cosa è certa, è uno stupido.
Che cos'è questo raggio?
Co to za promień?
E che cos'è questa apparecchio?
A to co za aparacik?
È un potente radiomicrofono e questo congegno può captare il battito d'ali di una mosca o lo sbadiglio di un leone a incredibile distanza.
To mikrofon. Ta pluskwa wyłapuje wszelkie odgłosy z niewiarygodnej odległości, od bzykania muchy po ryk lwa.
Quindi quello che ci stavamo dicendo è stato sentito solo uno stupido da portare addosso quest'apparecchio.
Co znaczy, że słyszał całą naszą rozmowę. Tylko kretyn może nosić taki aparat.
Oh?
È inutile dire che il microfono è stato messo a mia insaputa.
Myślę, że podłożył mi tę pluskwę, gdy patrzyłem w niebo.
King Star!
Gwiezdny król.
Voi parlate un po' troppo, vero?
Chyba za dużo mówicie.
E sei un furbo, un furbo davvero.
Dokładnie tak.
Zitto, bugiardo, farò giustizia!
Niech sprawiedliwości stanie się zadość.
Eh, principessa, non abbia paura, la proteggerò io da questo maledetto.
Nie bój się, księżniczko, ja cię obronię.
Non darmi sono capace di difendermi da sola.
Nie ma sprawy, obronię się sama.
Eh, lo vedo.
Patrzcie.
Ciao, ciao!
Żegnaj, jatodetamanie.
Ciao, Yattodetaman, spero di rivederti.
Szybko wracaj. To naprawdę fantastyczny chłopak.
Lui è davvero un ragazzo fantastico.
Stai tranquilla, Tina.
Spokojnie, Tino.
Il Cosmo Pavone continua il suo viaggio nel dando gioia a chiunque incontri.
Paw kosmosu nadal wędruje przez czas i budzi wszędzie radość.
Cosmo Pavone, Cosmo Pavone, dove sei?
Pawiu kosmosu, gdzie jesteś?
Qualcuno di voi, amici, non l'ha per caso visto?
Może ktoś z was, przyjaciele, przypadkiem go widzi?